W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, w jaki sposób można zaimplementować podpis elektroniczny na wydrukach w systemie enova365. Ta funkcjonalność nie tylko usprawnia procesy biznesowe, ale również zwiększa bezpieczeństwo dokumentacji. Zacznijmy od podstaw, czym właściwie jest podpis elektroniczny w enova365. To narzędzie, które umożliwia dodawanie cyfrowego podpisu do dokumentów generowanych przez system. Co to oznacza w praktyce? Dzięki temu każdy dokument zyskuje na autentyczności i integralności, co zapewnia jego uwierzytelnienie oraz zabezpieczenie przed zmianami. Kiedy mówimy o korzyściach płynących z wdrożenia podpisu elektronicznego w enova365, warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów. Po pierwsze, zwiększa to bezpieczeństwo przechowywanych dokumentów. Po drugie, procesy biznesowe stają się znacznie bardziej efektywne. Oszczędzamy także na kosztach związanych z obiegiem dokumentów papierowych, a ponadto zyskujemy zgodność z wymogami prawnymi, które regulują kwestie dokumentacji elektronicznej. Jak więc zaimplementować podpis elektroniczny w enova365? Choć nie mamy dokładnych instrukcji w dostarczonych materiałach, możemy wytyczyć pewne kroki. Przede wszystkim warto zaktualizować system enova365 do najnowszej wersji, aby skorzystać z pełni jego możliwości. Należy skonfigurować ustawienia podpisu w module administracyjnym, a czasem konieczna może być również integracja z zewnętrznym dostawcą usług podpisu elektronicznego. Na sam koniec, szablony wydruków powinny być dostosowane do obsługi nowej funkcjonalności. Oczywiście, takie wdrożenie niesie ze sobą pewne wyzwania. Należy zwrócić uwagę na kompatybilność z istniejącymi procesami, a także zadbać o odpowiednie przeszkolenie pracowników. Kluczowe jest również zapewnienie zgodności z regulacjami prawnymi dotyczącymi podpisu elektronicznego. Aby sprostać tym wyzwaniom, dobrze jest przeprowadzić szczegółową analizę potrzeb firmy, zorganizować szkolenia dla pracowników oraz konsultować się z ekspertami w tej dziedzinie. Możliwości zastosowania podpisu elektronicznego w enova365 są naprawdę szerokie. Możemy wyobrazić sobie wykorzystanie go przy fakturach elektronicznych, umowach z kontrahentami, dokumentach kadrowo-płacowych, a nawet raportach finansowych. Nie zapominajmy przy tym, jak ważnym aspektem jest bezpieczeństwo. Wdrożenie tej funkcjonalności powinno opierać się na solidnych podstawach, takich jak szyfrowanie danych czy weryfikacja tożsamości podpisującego. Warto również pamiętać o integracji z innymi modułami w enova365, np. z modułem handlowym, kadrami i płacami, księgowością czy CRM. Dzięki temu podpis elektroniczny będzie mógł być spójnie wykorzystywany w całym systemie. Patrząc w przyszłość, możemy spodziewać się, że kolejne wersje enova365 przyniosą jeszcze bardziej zaawansowane opcje personalizacji podpisu, integrację z nowymi technologiami uwierzytelniania, a także rozbudowane możliwości raportowania i audytu tych podpisów.
Wdrożenie podpisu elektronicznego w enova365 to niewątpliwie krok ku cyfryzacji i optymalizacji procesów w firmach. Aby uzyskać więcej informacji na temat implementacji tej funkcjonalności, warto skontaktować się z oficjalnym wsparciem technicznym producenta lub z autoryzowanym partnerem enova365. Odkryjmy tę nową jakość w zarządzaniu dokumentami razem z neoSmart. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.